I widzisz, mówiłam ci, że
Tymczasem dziewczyny są przekonane, że chłopcy są dla nich mili, bo przestraszyli się groźby zerwania.
wieczorem pójdą z nami na pizzę, a nie na te głupie gry.
Cześć, nie wiecie może, gdzie jest Marcin i Wojtek?
Wiemy, czego od nich chcesz.
Umówiliśmy się na gierkę i chciałam się zapytać, o której będą?
O żadnej.
Co znaczy?
Chłopaki nie przyjdą.
Kurde, nic mi nie mówili, że rezygnują.
To my ci mówimy.
Szkoda, że mnie tak olali.
To była nasza wspólna decyzja.
Okej.
O, siema.
Siema, chłopaki.
Elo?
Szkoda, że nie powiedzieliście wcześniej, że spotykacie się z dziewczynami. Myślałam, że sobie pogramy.
Co? Ale jak to? Przecież jesteśmy umówieni na wieczór, nie?
Mhm.
Co?
Ej, co z naszym zaproszeniem na pizzę?
Nie, dziewczyny, wiecie co? Musimy pogadać, chodźcie.
Marcin i Wojtek są źli na dziewczyny.
Słuchajcie, cały dzień za wami
Denerwuje ich, że Emilka i Kornelia chcą nimi rządzić.
nosząc wasze torebeczki, tylko po to, żebyście wy nam teraz zabraniały zagrać w gierki?
No chyba wam powiedziałyśmy, że albo my, albo wasze idiotyczne zabawy.
Emila, ja naprawdę nie wiem, co ci odbiło, ale moim zdaniem to już jest przesada. Przecież cały czas się starałem.
No i dobrze, ale my nie chcemy, żebyście poszli grać w gierki, tylko poszli z nami na pizzę.
No moim zdaniem to ty cały czas wszystko powtarzasz po Kornelii.
Mówi tak samo, bo tak samo myślimy. Co, przeszkadza ci, że nie możesz robić tego, co chcesz?
A ty to się nie wtrącaj.
Nie, dobra, już mam tego wszystkiego dość. I tak idziemy grać w tę grę i tak.
To o mnie możesz zapomnieć.
Marcin, może pogadajmy, a nie od razu się kłóćmy.
Nie, Emilia, to koniec z nami.
Dziewczyno, zastanów się, czego ty w ogóle chcesz. Cały dzień ci pomagam, wszystko ci robię, a ty i tak mi wszystkiego zabraniasz. Nara.
No i co narobiłaś?
O co ci znowu chodzi?
Przez ciebie Marcin ze mną zerwał. Jestem wściekła na siebie, że dałam się podpuścić Kornelii. Przez jej głupie pomysły straciłam Marcina. Tak naprawdę to nie przeszkadzałoby mi to, że pójdzie sobie do kolegi zagrać. Nie chcę gadać z Kornelią.